Normalnie powiedziałbym, że jako lektor i jako aktor to była przyjemność, żeby przeczytać dla Państwa tegoroczny raport o biedzie Szlachetnej Paczki, no ale nie, nie była to przyjemność, bo tak przerażające historie można tam wyczytać i usłyszeć. Na przykład to, że są wśród nas jeszcze ludzie, dla których największym marzeniem jest paczka makaronu. Także przyjemność to nie była i, i, i na pewno nie będzie, gdy będą Państwo tego słuchać, ale warto to zrobić, bo jeżeli ja z dzieciństwa pamiętam takie światy przerażające jak Gotham City, no to w Polsce wciąż mamy takie miasto. Nie życzę nikomu, żeby trafił do tego polskiego Biedańska, w którym panuje taka bieda, że nie wyobrażamy sobie, że można tak ubogo, tak skromnie żyć i marzyć o najbardziej przyziemnych rzeczach.
I ci ludzie bez naszej pomocy nigdy z tego biedańska nie wyjdą. To my musimy im pomóc. Mnie ujęło to dzisiaj też w jednej z historii rodzinnej, że jest pan samotny, który marzy o notatniku i piórze, żeby pisać wiersze. To jest aż taka bieda. To jest pan, który był psychologiem i pracował w szpitalu, ale choroba uniemożliwiła mu pracę. W tej chwili jest samotny, bez środków do życia. To nie jest tak, jak mówi słynne powiedzenie ostatnio, że bieda jest stanem umysłu. Nie, proszę Państwa, nigdy nie wiemy, kiedy to samo nas może spotkać. A moja rodzina, którą y, wybrałam ze studentami, ma marzenie, wiedzą Państwo jakie? Mieć kwiatka w doniczce. Ja wiem, to jest przerażające i to jest... Tak, to zatyka, proszę Państwa, to zatyka. W związku z tym wybierajmy rodziny. Szlachetna paczka kropka p l.